No siema, mam z wami do przerobienia pewną rzecz, która ciągle zdaje się być dla wielu, wielu ludzi niezrozumiała, mimo tego, że minęło już całkiem sporo od zakończenia serii i pojawiło się na ten temat pewnie sporo filmów. Kiedyś tam w moich początkach kanału sam zrobiłem film pod tytułem Jak silny jest Itachi, ale na tę chwilę uważam, że dało się go zrobić pod chyba każdym względem lepiej. Ten film dałem sobie na prywatny, tak więc teraz zrobię taki remake. Plan jest taki, że przeanalizujemy sobie najważniejsze walki, cytaty z jego udziałem, które mogą naprowadzić nas na jego moc jak najdokładniej. Do tego wspomogę się databookiem, czyli spisem wszystkiego autorstwa twórcy mangi Naruto. Zaczynajmy. Rozmawianie, dyskutowanie o postaci, jaką jest Itachi Uchiha, zawsze jest trudne, z takiego powodu, że został przedstawiony z bardzo dobrej strony. Na tyle, że myślę, iż nie przesadzę, jeżeli uznam ślepo, iż może on posiadać największy fandom i uwielbienie widzów. Z jednej strony nie ma się co dziwić, jego historia, styl bycia, siła i sam sposób, w jaki walczy oraz zakończył swoje życie, sprawia, że ciężko go nie lubić. Może tych, którzy obserwują ten kanał, będzie to zaskoczeniem, ale ja sam byłem wielkim fanem Itachiego, dopóki nie odkryłem właśnie jego fandomu, który na każdym kroku starał mi się tę postać obrzydzić do granic możliwości i pewnie większość z was również się z tym spotkała. Tutaj nagle gdzieś słyszymy informację, oczywiście fejkową, jako iż Kishimoto powiedział, że musiał uśmiercić Itachiego w swojej mandze, ponieważ był zbyt silny i zapewne pokonałby Madarę jednym spojrzeniem. Najbardziej bawi mnie to, jak ludzie dają mi niezbite dowody prosto z Twittera, Instagrama samego Kishimoto, które domniemanie są jego oficjalnymi kontami, bo przecież jest napisane obok official. No niestety muszę tych ludzi zasmucić, ponieważ Kishimoto jest ostatnią osobą, która chciałaby uczestniczyć w social mediach. Bardzo ciężko przekonać go do jakichś wywiadów, nawet pisemnych, więc musimy tutaj troszkę się zatrzymać. Zresztą nie ma co mu się dziwić. Jeżeli autor tak popularnej mangi przez ponad 20 lat jest pytany na całym świecie, dlaczego zrobił tak, a nie zrobił tak, jak uważają inni. Jeżeli postawiłbym się w jego sytuacji, to również przyjąłbym taką samą taktykę. Sam wiem, jak to jest ścierać się masowo z różnymi opiniami innych ludzi, którzy bardzo często nie dopuszczają do siebie niczego, tylko swoją rację, a skala osoby, jaką jest Kishimoto, jest oczywiście nieporównywalnie większa, także tak. Jeżeli wyjaśniliśmy sobie to, co trzeba, to możemy śmiało uznać, że naszymi jedynymi źródłami jest manga, anime, nowelka i databook. Przypomnijmy tutaj, że nowelka nie została napisana przez Kishimoto, jednak jest przyklepana jako kanon. Prześledźmy sobie wszystko od samego początku. Itachi od małego dziecka był tak zwanym geniuszem. Udowadniał to od samego początku, ukończając akademię w wieku 7 lat. W wieku 10 został dopuszczony do indywidualnego egzaminu na Chunina i tak nawiasem mówiąc, nawet ten test był lepszy i bardziej wymagający niż dwa ogólne w Boruto, ale mniejsza. Natomiast już rok później dołączył do Anbu. Jeżeli zobrazowaliśmy sobie już, jak ogromny miał potencjał, to teraz zauważmy, dlaczego nie do końca go wykorzystywał ze swojej własnej inicjatywy. Niestety dla niego doświadczył on w wieku 4 lat naocznie, jak wygląda wojna, śmierć i zabijanie innych, nieznanych sobie ludzi z powodu rozkazu kogoś z góry. To doświadczenie naznaczyło na nim ogromne piętno, które doprowadziło do tego, że nigdy więcej nie chciał, aby kolejny raz świat shinobi ogarnęło coś podobnego. Dlatego często nazywa się Itachiego pacyfistą, czyli osobą, która potępia wojny i jakiekolwiek przygotowania do nich, nawet na wszelki wypadek.
Chciał działać na rzecz utrzymania pokoju za wszelką cenę i jak dobrze znamy jego historię, to określenie za wszelką cenę wziął sobie mocno do serca. Z tego powodu też nie trenował po to, aby stać się silny i sam o tym wspomina. Trening był czymś w rodzaju ciekawostki, chęci dowiedzenia się, czym są shinobi i jak to wszystko na świecie działa. Z tego powodu sądzę, że teoretycznie mógł mieć większy potencjał mocy niż na przykład Madara, który był w ciągłej walce i treningu przez całe życie, mając ciągłą chęć zdobycia jak najszybciej, jak najwięcej mocy. Wracając do Itachiego, jego metoda treningu pozwalała mu na coraz szersze spojrzenie na świat i to, co go właściwie interesowało. Tak więc zazwyczaj pełnił też rolę obserwatora niż człowieka żyjącego pośród społeczeństwa. Prześledźmy więc sobie walki, jakie stoczył. Nie będziemy analizować tych z jego wczesnej młodości, ponieważ myślę, że nakreśliliśmy sobie już jego potencjał wystarczająco mocno. Tak więc pierwszą rzeczą, która na pierwszy rzut oka może wydawać się imponująca, jest powiedzmy unicestwienie całego klanu Uchiha, z wyjątkiem Sasuke w dwie osoby. Mówię, że na pierwszy rzut oka, ponieważ klan Uchiha nie był aż tak potężny, przynajmniej na tamte czasy, jak nam się może wydawać. Większa większość z nich nigdy nie przebudziła Sharingana, nie mówiąc już nawet o Mangekyo, bo na tamten moment był to tylko Obito, Fugaku, Itachi i Shisui, spośród może i setek osób. Na dodatek część z nich to starcy, dzieci, kobiety, a reszta to ktoś na poziomie Jonina lub niżej. Tak więc jeżeli sobie to uzmysłowimy, to już to nie wydaje się aż tak ogromnym osiągnięciem. Jedną osobą, która mogła sprawić problemy, to właśnie Fugaku i przyznał to sam Itachi, że jego ojciec może być dla niego najgorszym możliwym przeciwnikiem. Istnieje ogromne prawdopodobieństwo, że jeżeli doświadczony lider Uchiha podjąłby z nim walkę, to rzeczywiście zakończyłaby się ona jego zwycięstwem, ale niestety tutaj tylko możemy gdybać, tym bardziej, że nie znamy jego umiejętności Mangekyo. To, co może nam wiele bardziej uzmysłowić, że Itachi nie był aż tak bardzo silny, jak się to wielu osobom wydaje, jest walka z czwartym Mizukage Yagurą, który był jednocześnie Jinchurikim Trójogoniastego. Itachi, nie znając siły i mocy wroga, zostałby pokonany w zaledwie kilka sekund po tym, jak Yagura w prosty sposób go obezwładnił, a następnie chciał dobić w trybie bestii, jednak został uratowany przez swojego ówczesnego partnera Juzo. Następnie Mizukage wystrzelił w ich stronę Bijudamę i tutaj ponownie został uratowany przez Juzo, tym razem za cenę jego życia, a nawet mimo tego Itachi został ciężko ranny. Na szczęście dla Uchihy były to jeszcze czasy, w których Amaterasu było w stanie zrobić jakąkolwiek krzywdę i w taki sposób doprowadził Kage do utraty przytomności. Dodajmy sobie, że nasz Itachi zrobił to nieświadomie, odruchowo, nawet nie wiedział, co tak dokładnie się stało. Także dla tych, którzy sądzą, że on zawsze znajdzie jakiś sposób i uniknie ataku każdego wroga, bo ma ponadprzeciętne Battle IQ, no to się myli, ponieważ nawet ta scena pokazuje nam, że owszem, jest bardzo silny, jednak nadal jest to tylko człowiek. Następna walka to pokaz tego, że jeżeli nie posiada się odpowiednio wiele informacji na temat Sharingana i Genjutsu, to walka zakończy się jeszcze przed jej rozpoczęciem. Dlatego też właśnie rozmowa o jego sile jest trudna. Zawsze powtarzam, że jeżeli Itachiemu uda się w jakiś sposób złapać wroga w Genjutsu, najprawdopodobniej wygrywa. Jednak musimy wziąć też pod uwagę kilka rzeczy. Po pierwsze, w żadnym z kanonicznych dzieł Genjutsu nie zadziałało na bardzo silnego wroga lub wiele silniejszego od użytkownika Genjutsu. Mamy niby Kabuto, ale to później. Z tym Genjutsu jest zawsze o tyle problem, że zadziała wtedy, kiedy autor sobie tego zapragnie, bo jeżeli fabuła będzie wymagała czegoś innego, to zawsze znajdzie się sposób, czy to na uniknięcie tej techniki, czy jej przerwanie, więc nigdy nie sugerowałbym się tym jakoś mocno na przeciwników z najwyższej półki, takich jak na przykład Madara czy Hashirama. Powiecie, że jest jeszcze Kotoamatsukami, która nie wymaga nawet kontaktu wzrokowego, aby manipulować wybraną osobą. Nawet to zostało przerwane na posiedzeniu Kage, kiedy to Danzo użył mocy Shisuiego, aby zostać liderem Zjednoczonych Sił Shinobi. Zrobił to Ao, który dzięki Byakuganowi wyczuł, że dzieje się coś nie tak. Także w tym uniwersum, jeżeli tylko zachodzi taka potrzeba, to zawsze znajdzie się rozwiązanie. Dlatego też zawsze mówię o swoich filmach jako własne zdanie, spojrzenie i opinia, bo z faktami mija się nawet sam autor, więc darujmy sobie jedną prawdę w takim dziele jak Naruto. Oczywiście istnieją granice zdrowego rozsądku, które przez fandom często bywają mocno przekraczane, ale to już chyba ich sprawa i ich własny zamknięty świat. Następna jest walka z Jiraiją w wiosce, wtedy kiedy Itachi z Kisame zjawili się, aby zdobyć Kuramę. Tutaj zawsze jest dużo dyskusji na temat tego, że Itachi nakłonił swojego drużynowego partnera do ucieczki i trzeba przyznać, że ledwo im się to udało. Kolejny fakt jest taki, że zbiegły Uchiha nie miał tak naprawdę powodu, aby walczyć. Tak więc najprawdopodobniej zrobił to celowo, niezależnie od tego, jakim wynikiem skończyłaby się ta walka. Jednak to, co tutaj nie jest udawane, to totalne wyczerpanie Itachiego, który mówi pod nosem, że użycie Tsukuyomi i Amaterasu to była bardzo głupia decyzja. Wyraźnie widać, że jest kompletnie wyczerpany, czy to z powodu ogromnych ilości czakry, jakiej wymagają skille Sharingana, ale i może też przez chorobę, która najprawdopodobniej coraz bardziej postępuje. Uważam osobiście, że jeżeli chodzi o walkę 1 na 1 z Jiraiją, to właśnie Żabi Mędrzec wychodzi górą, o ile oczywiście nie da się złapać w genjutsu. Rozszerzenie tej walki na pewno znajdziecie gdzieś u mnie na kanale. Także przyszedł czas na finał za życia. Itachi posiadający Tsukuyomi, Amaterasu, Kotoamatsukami, Lustro Jata i miecz Totsuka. Do tego zwykłą wersję Susano. Na papierze wygląda to niesamowicie silne, bo oprócz tego, że posiadał cały zestaw od genjutsu, po ninjutsu ofensywne i defensywne, to jeszcze bardzo dobrze radził sobie w taijutsu i posiadał ogromną prędkość, o której powiemy jeszcze później, bo teraz mowa o walce z Sasuke, która została zmanipulowana w taki sposób, aby to właśnie młodszy z Uchichów wyszedł z tej walki zwycięsko. Sądzę, że ta walka zakończyłaby się co najwyżej w 2 minuty, jeżeli Itachi naprawdę miałby zamiar wykończyć Sasuke. Jednak to, co możemy tutaj zauważyć, to wytrzymałość Itachiego, która już bardzo mocno podupada. Łatwo zdać sobie też sprawę, że nie posiada on jakiejś nadzwyczajnej, ogromnej ilości czakry, rodem na przykład klanu Uzumakich. Jeżeli użył już w walce Tsukuyomi, kilka razy Amaterasu i przez tylko chwilę Susano, to najprawdopodobniej taka kombinacja doprowadzi do jego samoistnej śmierci. Tak więc możemy uznać, że walka na postacie, które potrafią przedłużać walkę lub są bardzo ciężkie do złapania i natychmiastowego wykończenia, to właśnie postacie, na które Itachi najprawdopodobniej przegra. Oczywiście nigdy nie ma czegoś takiego jak stuprocentowa szansa albo jeden pewny scenariusz, ale uważam, że takie postacie jak Obito, Nagato, Hashirama, Prime Naruto Sasuke, Madara, Jiraiya, Minato i pewnie jeszcze kilka Innych, to nie są wrogowie, których Itachi chciałby spotkać na swojej drodze. I tak jak mówię, pewnie istnieje scenariusz, w którym Itachi obmyśla 400 IQ plan, jest w stanie złapać kogoś w genjutsu lub zapieczętować za pomocą miecza Totsuka, to większość z tych postaci jest w stanie odeprzeć lub przeczekać to, aż Itachi tak naprawdę sam się wykończy. Nie zamierzam mówić o tym, jak silny byłby, gdyby miał większą czakrę, albo gdyby nie był chory, bo tak po prostu nie było. Itachi jest kim jest, ma swoje wady i zalety, dlatego nie możemy oceniać go przez taki pryzmat, jaki nam wygodnie, aby to właśnie nasza opinia była tą najprawdziwszą. Udało nam się zobaczyć jednak kogoś takiego jak Edo Itachi z nieskończoną czakrą i w pełni zdrowego. Na początek powiedzmy sobie, że Edo nie oddaje 100% siły postaci, jaką miała taka osoba za życia. Jednak akurat jego wersja Edo moim zdaniem jest wielokrotnie silniejsza niż ta podczas życia, chyba już z wiadomych powodów. Udowodniono nam na własne oczy, że Itachi jest w stanie nadążyć nad KCM Naruto w taijutsu, a przypomnijmy, że jest to ten sam Naruto, który zaledwie chwilę wcześniej wygrał na szybkość z najszybszym człowiekiem na świecie, jakim był czwarty Raikage. Tak więc to naprawdę robi wrażenie, ale teraz ogarnijmy, co dzieje się dalej, całą tę skalę i to, jak Naruto staje się silny w późniejszym czasie. Był to Naruto z połówką Kuramy, który jeszcze nie korzysta z pełni mocy tej połówki, ponieważ zaczął to robić dopiero podczas walki z zamaskowanym Obito, a całość Kuramy zyskał po wojnie. To powinno nam jasno potwierdzić, jak silny później staje się na przykład Sasuke, który potrafi nadążyć za Naruto, który dostał później jeszcze kilka buffów, więc jeżeli chodzi o prime naszych głównych bohaterów, czy to Madarę, który klepał w mocniejszej wersji Naruto, to Itachi nie ma już tutaj najmniejszego podjazdu. Ta późniejsza skala to jest po prostu kosmos. Tak więc co z walką przeciwko Nagato? No tak dosłownie tego walką nie możemy nazwać, ale tutaj znowu dostaliśmy namiastkę geniuszu Itachiego, ponieważ wykorzystał nieuwagę Nagato, który zajmował się jednocześnie dwoma posiadaczami bestii, dosłownie ich miażdżąc, a ten z łatwością zapieczętował dawnego ucznia Jirai. Nie widzę na to żadnych szans, że w bezpośrednim pojedynku Itachi jest w stanie jakkolwiek Nagato zagrozić. Jednak musimy przyznać to, że jest on w stanie znaleźć najmniejszy błąd i wykorzystać go przeciwko wrogom. To niestety nie gwarantuje zawsze zwycięstwa, ale jest bardzo mocną cechą w walkach. Omówmy więc jeszcze walkę z Kabuto, który był dosłownie napakowaną dodatkami kopią Orochimaru, posiadając dodatkowo nawet Perfect Sage Moda, który kompletnie na nic się nie zdał przeciwko panującemu nad całą sytuacją Itachiemu. Mowa tu oczywiście o Izanami. Minusem tej techniki jest czas, który trzeba przygotować przed jej rzuceniem, jednak gdy już uda się dotrwać do odpowiedniego momentu, to staje się ona bardzo, bardzo groźna. W skrócie to genjutsu pozwala zamknąć swojego przeciwnika w pętli powtarzających się wydarzeń i pomimo tego, że taka osoba jest tego w pełni świadoma, to nie może się z niego uwolnić, dopóki nie spełni odpowiedniego warunku, a jest to akceptacja siebie takim, jakim się jest naprawdę. Dodatkowo jest ona jednorazowa, ponieważ oko, którym rzuciło się tę technikę, natychmiast ślepnie. I tutaj rzeczywiście, mimo kilku minusów, zdaje się to potężne, jednak nie zadziałają na każdego.
Na przykład na osoby działające zgodnie z samym sobą, na osoby dobrze wiedzące, do czego dążą i akceptują siebie, jakim się jest. Rzućmy takimi dwoma przykładami, na które Itachi mógłby rzucić tę technikę. Mamy na przykład Obito, na którego aż się prosi, aby jej użyć. Wtedy jest już natychmiastowy win. Oczywiście zakładając, że żywy Itachi dotrwałby do odpowiedniego momentu. A z drugiej strony mamy przykładowo Madarę, który mimo tego, że był manipulowany, to w pełni świadomy dążył do swojego celu i nie było mowy, aby jakkolwiek przemówić mu do rozsądku, na przykład używając talk no jutsu, ponieważ on był pewny swego i razem ze swoim potężnym ego akceptował siebie jako zbawiciela świata. Tak więc spodziewam się tego, że część z was ma wrażenie, jakbym umniejszał Itachiemu i może i jest w tym sporo racji, ale to tylko dlatego, ponieważ uważa się go za kogoś równemu Madarze, czy co gorsze Prime Naruto i Sasuke. Dlatego mimo tego, iż jest potężny, jest według mnie trzecią siłą Akatsuki, to już tam dalej w kosmicznych wojnach jego siła mocno gaśnie. Mimo tego ta postać jest cudowna, chociaż z jego planem na tak zwane uratowanie Sasuke też nie do końca się zgadzam. Nadal jest gdzieś tam moją topką postaci, a jego napalony fandom z przepalonymi mózgami już niekoniecznie. Mam nadzieję, że rzuciłem wam trochę światła na jego moc i to, w jakich warunkach mógł sobie poradzić najlepiej, a w jakich już niekoniecznie. Zapraszam do dyskusji, zapewne odmiennych opinii, co zawsze mile widziane, pod warunkiem, że jest to kulturalne i zachowuje pewne granice rozsądku. Tak więc do następnego i cześć.